Wielu polskim wizjonerom, politykom czy zwykłym ludziom marzy się sytuacja, że Polska będzie bogatsza od Niemiec, że polskie produkty będą tak samo rozchwytywane na świecie, co niemieckie, że będziemy mieć mocny polski przemysł motoryzacyjny, wielki eksport, wyniki w piłce nożnej, tak samo jak mają Niemcy.
I pewnie dawno to już byśmy osiągnęli, gdyby nie wojna i komunizm. Tylko czy na pewno Niemcy po prostu tak można wyprzedzić w wyścigu gospodarczym?
Jeśli chcesz częściej otrzymywać takie odcinki, wspieraj Stać Mnie na YouTubie lub na Patronite.
Dla niektórych Niemcy to po prostu synonim okupanta, dla innych synonim jakości, kultury oraz porządku. Jeszcze inni doszukują się po prostu dziwnie śpiewających ludzi, którzy w sumie robią dobre piwo i mimo ogromnych wyzwań dwudziestego wieku zbudowali czwartą największą gospodarkę na świecie. Jasnym jest, że Niemcy muszą mieć w sobie coś, skoro osiemdziesięcioczteromilionowy kraj potrafi wypracować rocznie jedną czwartą unijnego P K B. I jest to więcej niż wypracowują Belgia, Austria, Irlandia, Dania, Finlandia, Rumunia, Czechy, Portugalia, Grecja, Węgry, Słowacja, Luksemburg, Bułgaria, Chorwacja, Litwa, Słowenia, Łotwa, Estonia, Cypr i Malta razem wzięte. Lub jak kto woli sześć przecinek cztery raza więcej niż przez rok wypracowuje cała polska gospodarka. Rozłóżmy zatem Niemcy na czynniki pierwsze i zobaczmy, gdzie jest ich tajemnica sukcesu. Po upadku Rzymu Niemcy w epoce średniowiecza szybko zaczęły odgrywać istotną rolę w Europie. Zarówno cesarstwo Karola Wielkiego, który panował ze stolicy w Akwizgranie w dzisiejszych Niemczech, jak i odrodzone przez Ludolfingów Święte Cesarstwo Rzymskie stanowiło przez setki lat najważniejszy w Europie ośrodek władzy. A wraz z silną władzą budowane są drogi, miasta, rozwija się rolnictwo oraz pozyskiwane są surowce, jak również kwitnie handel. Do tego stopnia, że do czasów wielkich odkryć geograficznych, łamiących monopol Niemiec na wielkość w Europie, to w północnych miastach niemieckich z Lubeką na czele powstaje i działa jeden z najsilniejszych związków handlowych średniowiecza, czyli Hanza. Związek ten był w stanie stworzyć tak silne ugrupowanie handlowe i polityczne, że mógł mierzyć się swoją potęgą z całymi państwami, chociażby z Danią, z którą w tysiąc trzysta siedemdziesiątym roku wygrał wojnę i zmusił Duńczyków do oddania piętnastu procent zysków z całego duńskiego handlu. Ta historia i etos silnych miast kupieckich do dzisiaj jest żywa w Niemczech i stanowi wzorzec prowadzenia działalności gospodarczej oraz pokazuje moc kooperacji. Natomiast dumę z przynależności do Hanzy widać nawet w tablicach rejestracyjnych, zaczynają się na literę H, na cześć właśnie tej organizacji handlowej. Do tego dochodzą nazwy klubów piłkarskich, banków, centrów handlowych czy linii lotniczych, jak Lufthansa. Oprócz handlu wraz z przepływem towarów, osób i informacji w Niemczech rozwija się technologia oraz nauka. Wysoka i powszechna edukacja to zaś jeden z najważniejszych katalizatorów rozwoju gospodarczego, który charakteryzuje każde państwo aspirujące do roli mocarstwa. Dlatego też w dziwnych okolicznościach pierwszy obowiązek szkolny na świecie wprowadzono właśnie w Niemczech i to w tysiąc sześćset dziewiętnastym roku, a w tysiąc siedemset siedemnastym w państwie pruskim objął on wszystkie dzieci w wieku od sześciu do dziewięciu lat. Sama organizacja polityczna, jaką było Święte Cesarstwo Rzymskie oraz późniejsze państwo niemieckie, też było mocnym atutem, ponieważ od lat tysiąc czterysta siedemdziesiątego do tysiąc osiemsetnego roku oraz potem po tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku Był to najludniejszy kraj w Europie, a jego oddziaływanie na Europę Środkową w obrębie języka i kultury niemieckiej do dziś wiąże się chociażby z tym, że język niemiecki jest zaraz po angielskim drugim najbardziej pożytecznym w rozwoju osobistym językiem do nauki w Europie. Wynika to bowiem z faktu, że znacząco poprawia możliwości zarobkowe w jedenastu z dwudziestu siedmiu krajów Unii. Na świecie językiem niemieckim posługuje się zaś sto trzydzieści pięć milionów osób, co sprawia, że jest to trzynasty najbardziej popularny język na świecie, dającym znaczące przewagi w kontaktach gospodarczych, co widać na przykładzie Austrii i Szwajcarii, które są cztero- i pięciokrotnie krajami mniejszymi niż Polska, a mimo to eksport produktów niemieckich do tych krajów jest niemal taki sam jak do nas. Z analizy historycznej wynika więc jasno, że Niemcy opierały swoją siłę na ludności, kulturze, handlu, edukacji oraz sile organizacji politycznej.
Tylko wciąż pozostaje pytanie, jak to jest możliwe, że kraj, który w ciągu jednego stulecia przegrał dwie wojny światowe, stracił sto osiemdziesiąt trzy tysiące kilometrów kwadratowych powierzchni w Europie, trzy miliony kilometrów kwadratowych kolonii oraz przez prawie pół wieku był podzielony na dwa kraje, dalej jest na szczycie swoich gospodarczych możliwości. Odpowiedź: organizacja, efektywność pracy ludzi i inwestycje. Jeżeli chodzi o organizację, to zacznijmy od państwa. Mam tu na myśli jakość usług publicznych, służby cywilnej, polityki, jej wdrażania czy wiarygodności rządu. Wszystkie te wartości mierzymy w indeksie efektywności rządu, w którym można mieć wynik od minus dwa i pół do plus dwa i pół, gdzie Niemcom udało się wywalczyć wartości jeden przecinek trzydzieści trzy i dwudzieste szóste miejsce na całym świecie. Dla porównania Polska zajmuje sześćdziesiąte szóste miejsce z wynikiem zero przecinek dwadzieścia dziewięć. Jeszcze słabiej jest w przypadku zaufania do usług publicznych i rządu, które w Niemczech jest jednym z najwyższych, a w Polsce jednym z najniższych. Co więcej, to ogólne zaufanie i jakość rządów jest mniej więcej stałe w czasie, co powoduje, że firmy w Niemczech czują się znakomicie, zwłaszcza że często korzystają z rządowego parasola, gdy na świecie zdarza się jakiś kryzys. Dzięki temu na dwadzieścia największych pod względem kapitalizacji firm niemieckich aż osiem powstało w dziewiętnastym wieku lub wcześniej i działa nieprzerwanie do dziś. Tylko jedna firma powstała w dwa tysiące szesnastym roku i to jeszcze w wyniku podziału spółek, które każde miały ponad sto lat. Co więcej, w przypadku Niemiec to głównie twardy przemysł, a w Polsce w skład WIG dwadzieścia mamy w połowie banki, handel i inne usługi, a przemysł jest reprezentowany przez Orlen, J S W, K G H M czy grupę Kęty. Lokalizacja przemysłu niemieckiego też nie jest bez znaczenia, ponieważ ulokowano go w południowych i zachodnich Niemczech, a to dało kilka istotnych przewag. Po pierwsze, spowodowało, że większość starych firm nie miało wątpliwej przyjemności przeżycia okupacji radzieckiej na własnej skórze, a ze względu na otwarty rynek europejski już zaraz po wojnie te firmy mogły szybko przystąpić do działalności eksportowej, czyli tej najbardziej opłacalnej. Z czego najważniejsze było tu połączenie morskie, na przykład z portem w Rotterdamie, zupełnie przypadkiem będącym największym portem w Europie, a do niego niemal bezpośrednio dopływa Ren, czyli najbardziej żeglowna rzeka. A jako że transport wodny jest bardzo efektywny i tani, To zachodnie Niemcy miały zawsze łatwy dostęp do najważniejszych rynków, jak U S A, Chiny, Holandia czy Francja, które do dzisiaj są czterema największymi odbiorcami niemieckich towarów. Powoduje to, że takie landy jak Nadrenia Północna Westfalia, Bawaria, Badenia i Wittenberga generują ponad połowę niemieckiego P K B. Drugą kwestią geograficzną jest fakt, że Niemcy są jednym z niewielu na świecie państw, w którym stolica i jej najbliższe otoczenie nie jest najbardziej produktywnym regionem kraju. Berlin jest dopiero trzydziestym pierwszym miastem niemieckim pod względem wypracowanego P K B na osobę i dwudziestym pierwszym, gdy przeliczymy to na jednego pracującego. Jest to też dopiero czwarty land na liście najbardziej produktywnych pod względem P K B. Z jednej strony taki model pozwala na duży rozwój i autonomię regionów. Z drugiej jednak strony stolica wciąż jest dostępna dla nowych firm i nowych obywateli, ponieważ koszty życia są relatywnie niższe niż w innych dużych miastach, a przedsięwzięcia będące produkcją przemysłową nie lokują się w tym mieście. Dlatego też Berlin jest siódmym najlepszym w Europie miastem do życia, z drugim najlepszym ekosystemem do zakładania i prowadzenia startupów, zwłaszcza tych z branży I T. A sami Berlińczycy przysłowiowo szczycą się niskimi kosztami życia i tym, że w mieście wciąż są miejsca, gdzie za jedno euro można kupić piwo.
Kolejna sprawa to organizacja pracy w Niemczech, odbiegająca mocno od obserwowanego u nas wzorca. Konkretnie tak zwanych M S P na tysiąc mieszkańców Niemcy mają zaraz po Rumunach najmniej w Europie, ponieważ wychodzi ich około dwadzieścia pięć firm na tysiąc mieszkańców. Co piąta firma niemiecka zatrudnia więcej niż dziewięciu pracowników, a to duży plus dla organizacji większych przedsięwzięć gospodarczych. Przekłada się to automatycznie na ilość dużych firm w Niemczech, których jest kolosalna liczba jedenaście tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, zatrudniających powyżej dwustu pięćdziesięciu pracowników, gdzie na szczycie listy jest oczywiście Volkswagen, będący największą pod tym kątem firmą w Europie, zatrudniającą nie tylko w Niemczech sześćset siedemdziesiąt jeden tysięcy osób. Tu płynnie można przejść do kwestii ludzi świetnie korzystających z takiego systemu organizacji pracy, co widać po wynikach bezrobocia, gdzie w Niemczech jest ono zwykle najmniejsze w Europie, a wśród osób młodych jest ono trzy razy mniejsze niż w przypadku średniej unijnej. Dlatego też przeciętny Niemiec zwykle nawet nie marzy o własnej firmie, za to skupia się na karierze w obcym przedsiębiorstwie. W zamian za to ma dużo benefitów, czas wolny, dobre warunki pracy i możliwości rozwoju, co całościowo przekłada się na wyniki pracy i zarobki, które średnio wynoszą cztery tysiące sto pięć euro brutto. Pokazuje dobitnie to ten wykres, gdzie mamy produktywność pracy przeciętnego Niemca w stosunku do wypracowanego P K B, wynoszącą osiemdziesiąt przecinek sześć dolara na godzinę pracy versus efektywność Polaka czterdzieści sześć przecinek cztery dolara na godzinę pracy. Co więcej, pomiędzy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym a dwa tysiące dwudziestym rokiem w Niemczech przybyło cztery przecinek siedem miliona osób, a w Polsce w tym czasie ubyło sto tysięcy osób. Skoki efektywności nie odbywają się jednak bez oszczędności i inwestycji w badania oraz rozwój. Niemcy wyprzedzają nas totalnie, zarówno jakością oraz ilością. Ponieważ nie dość, że mają sześć przecinek cztery raza większe P K B niż Polska, to na badania i rozwój przeznaczają ponad trzy procent P K B.
Polska zaś tradycyjnie chowa się za połową stawki europejskiej z wynikiem półtora procenta P K B.
Co do doinwestowania produkcji, tutaj skalę różnic między nami a Niemcami najłatwiej zobaczymy po liczbie robotów w fabrykach. Niemcy mają czwarty najwyższy wskaźnik robotyzacji gospodarki na świecie i mają trzysta siedemdziesiąt jeden robotów na dziesięć tysięcy etatów ludzkich. Dla Polski ten wskaźnik wynosi pięćdziesiąt dwa. To wszystko pokazuje, że wciąż mimo najszczerszych chęci z naszej strony przez wiele lat nie będziemy w stanie wypracować przewagi nad niemiecką gospodarką. Zwłaszcza jeżeli jakość organizacji państwa nie wzrośnie, populacja nie będzie się rozwijać intensywniej niż w Niemczech, a inwestycje w badania i rozwój nie będą kontynuowane na szeroką skalę, ponieważ to jest tajemnica niemieckiego sukcesu, którą wciąż chyba jeszcze ignorujemy. Komentujcie, subskrybujcie i udostępniajcie materiał, żeby niósł się w algorytmach, a jeżeli macie jakiś kłopot ekonomiczny lub propozycję współpracy, piszcie na nasz mail w opisie.